Cześć, witajcie. E, dzisiaj opowiemy o pływaniu z psem.
Tak jest.
Coraz częściej e, jachty są wynajmowane z możliwością wpuszczenia na pokład psa. Nie każda firma czarterowa się na to zgadza, a jeżeli się zgadza, często pyta się o wagę psa, wielkość psa. E, no i oczywiście dochodzi dodatkowe sprzątanie, czasami niemałe, w przypadku firmy Angelina dwieście euro.
Tak jest.
A, a niektóre firmy, niektórzy właściciele, którzy dają jachty management, nie pozwalają na pobyt jakiegokolwiek zwierzęcia na pokładzie, w tym również psa. Ale Angelina daje taką możliwość i tutaj cały tydzień żeglowaliśmy z Dante, który, przyznam się osobiście, był naprawdę bardzo świetnym załogantem. Ja nie pierwszy raz pływam z psem. Przyznam się, że moje pierwsze pływanie to było naprawdę dusza na ramieniu, co się będzie działo, czy pies będzie skowyczał, czy będzie szczekał, czy będzie, jak się będzie załatwiał i tak dalej, drapał i tak dalej.
Drapał.
Jeżeli chodzi o Chorwację, trzeba przyznać, jeżeli chodzi o sam akwen, ona jest bardzo przyjazna dla psów i w ogóle sam wiele firm czarterowych jest przyjaznych dla psów, restauracji, marin, prawda?
Oczywiście.
Krzysiu, pamiętasz, byliśmy w Hraminie, nawet co toaleta dla psa była.
Tak. Było specjalne miejsce, gdzie pies mógł się załatwić.
Doskonałe miejsce, więc tu Chorwacja jest jakby przyjazna. A co jest bardzo ważne też, jeżeli chodzi o przygodę w żeglowaniu z psem, to też według mnie, żeby te przeloty w takim rejsie nie były długie. sześć godzin to jest chyba maksimum, Krzysiek. I Dante wytrzymywał znakomicie.
Tak, radził sobie świetnie, miał dostęp do wody. My akurat jeszcze trochę z nim pływaliśmy.
Opowiedz o tej swojej przygodzie właśnie na Mazurach. Jak Dante był pierwszy raz na łódce na Mazurach.
Tak, zanim wypłynęliśmy na rejs w Chorwacji, zabraliśmy Dante na Mazurach houseboatem na weekend, żeby mógł się wcześniej zapoznać, jak, albo w szczególności my chcieliśmy zobaczyć, jak będzie się pies zachowywał, zanim popłyniemy na taki długi rejs. Skończyło się to tak, że Dante po trzech dniach pływania nam zwymiotował.
Czyli został choroby morskiej.
Dostał choroby morskiej. Natomiast na tym rejsie wszystko było ok.
Jak powiedziałaś mi o tym pierwszego dnia, mówię, no houseboat, stabilny, Mazury, wielkich fal nie ma, zobaczymy, co będzie. Przyznam się, że to jest któryś rodzaju psów, którym pływam i nigdy mi się nie zdarzyło, żeby pies miał chorobę morską. Naprawdę, nigdy. A Dante już w ogóle był niesamowicie spokojnym e, psem. Co jest ważne, jak wchodzimy z psem pierwszy raz na pokład? Żeby co? Zapoznać go z, w ogóle z jachtem, z trapem.
Tak, tak jest. Żeby się oswoił na spokojnie, obwąchał wszystkie miejsca.
I no, żeby się nie stresował, jak najmniej, żeby się nie stresował, jak już będziemy płynąć.
No, ja po, po trapie też na początku pokazywaliśmy, jak się przechodzi po trapie, jak tutaj się ma poruszać na pokładzie, w kokpicie, ale mamy też niebezpieczeństwa, prawda?
Tak.
Schodki.
Tak, no schodki są dosyć strome. Psy no niestety są narażone na uszkodzenia stawów i trzeba na to zwracać uwagę i nie pozwalać psom chodzić po schodkach, a szczególnie z nich zeskakiwać, bo no pies będzie chciał zeskoczyć, a może to się skończyć źle.
A powiedz mi teraz tak, jak oceniasz, my na szczęście mieliśmy jacht z klimatyzacją w środku i Dante spał w środku, oczywiście w klimatyzacji, ale tu też pływaliśmy na, na pokładzie. Miałeś obawy co do temperatury, bo temperatury mieliśmy wysokie, ponad trzydzieści pięć stopni.
Yy, tak, yy, obawiałem się wysokich temperatur, szczególnie jeżeli chodzi o wyprowadzanie psa, no bo yy, tutaj yy, mamy beton, mamy kostkę, yy, to się mocno nagrzewa, yy, więc no pies, żeby dla jego komfortu, yy, żeby sobie nie poparzył yy, łapek, mieliśmy specjalny plecak, w którym nim yy, z nami się poruszał, yy, po to, żeby nie trzymać go na rękach.
Tak, to było bardzo fajne z tym plecaczkiem. E, Prawda jest też taka, że mieliście co jeszcze dodatkowo ze sobą? Co warto, co warto mieć, kiedy mamy psa?
No, w naszym przypadku wzięliśmy ze sobą lodówkę turystyczną, bo nasz pies karmi się karmą mrożoną,
Dobrą rybką.
dobrą rybką, tak, więc zabraliśmy ze sobą lodówkę turystyczną.
<laughs>
Przyjechaliśmy tutaj samochodem, bo nie mieliśmy pewności, czy na przykład lodówka na, na jachcie będzie dobrze mroziła, więc tak, tak.
I okazało się, że to była dobra, słuszna decyzja, bo do tej karmy, którą miałeś dla Dantego, no ta lodówka, którą mieliśmy, nie za bardzo się nadawała, bo nie trzyma, nie było zamrożone to jedzenie, prawda?
Tak, no lodówka jest duża, jest dwukomorowa, ale nie ma ym, takiego rozdzielenia na zamrażarkę i lodówkę, yy, więc no, dużo mniej jest wydajna niż taka domowa lodówka.
Ale też pies może żywić się karmą suchą na przykład, prawda?
Tak, i to był nasz taki wariant zapasowy. Yy, mieliśmy sprawdzoną karmę yy, również suchą, którą Dante yy, toleruje, yy, więc mieliśmy ją ze sobą, ale nie, nie była potrzebna, ponieważ no, jedzenie było cały czas świeże, ale byliśmy zabezpieczeni w razie czego.
Natomiast, co ciekawe, miał też swoją, swój kocyk podgumowany, taką matę, prawda?
Tak, wzięliśmy z domu kocyk, który zna. Tu chodzi o takie jego miejsce, tam gdzie kocyk leży, to on się wtedy czuje bezpiecznie, Więc warto ze sobą coś takiego zabrać.
Dante często na pokładzie tutaj w kokpicie uwielbia, było gorąco, nie tylko pod bimini oczywiście, to mieliśmy cały czas rozłożone, ale pod stolik się chował i tak się przed słoneczkiem tam mu było raczej wygodnie, nie?
Tak, no trzeba wziąć pod uwagę, że pies na jachcie będzie się kręcił, będzie czasami chciał zejść na dół, wejść na górę, no bo będzie szukał dla siebie miejsca, które jest zacienione. I w naszym przypadku było tak, że no jak płyniemy, to niestety klimatyzacja nie działa, ale mimo to pies wolał zejść, zejść na dół, bo to było najbardziej zacienione miejsce.
Nie działa. Oczywiście miał swoją miseczkę na wodę, na, na, na posiłki.
Tak.
E, zabraliście mu też szelki, e, smycz, tak?
Tak. Wzięliśmy szelki z tego, z tego względu, że łatwiej jest psa chwycić w razie, no bo tutaj wiadomo, dużo się dzieje na, na jachcie i obroże trudniej złapać, też nie podniesiemy psa za obroże, natomiast za takie szelki awaryjnie można go też podnieść.
Przytrzymać. Gdyby się wyrywał na przykład do innych zwierząt.
Trzymać, podnieść, tak.
Dante, co prawdopodobnie nie lubi białych psów i na nie szczeka.
Tak. Ma alergię na białe samojedy <laughs> w szczególności.
Ma alergię na białe psy. <laughs> No ma tak, tak, tak. Natomiast, co ciekawe, de facto nie było z nim problemów naprawdę, jeżeli chodzi o szczekanie. Bo tego się też obawiałem zawsze wśród psów, że będzie hałasował w nocy i tak dalej. Powiem szczerze, że chyba częściej mi się zdarza chrapiący załoga niż szczekający Dante.
Tak. No przede wszystkim trzeba znać swojego psa i mieć na uwadze, że jednak to jest zwierzę, może się różnie zachowywać w nowych sytuacjach, w których jeszcze nie był. Dlatego no, trzeba być przygotowanym, pies zawsze na smyczy, nie puszczajmy psa nigdy luzem, na kei, gdziekolwiek. Nawet jak jesteśmy, stoimy w porcie, warto, żeby ten pies był jednak do czegoś przypięty i my tak robiliśmy.
Zauważyłeś, jak dużo osób przypływało na jachtach, również z psami obok nas i tak dalej, prawda?
Tak.
To też jakby powoduje, że te psy różnie na siebie reagują i mogą reagować.
Oczywiście.
Dlatego warto, jak wychodzimy na zewnątrz, trzymać psa na smyczy lub na lub szelkach, prawda?
Oczywiście. Zdarzają się naprawdę psy, które biegają luźno. No niestety właściciele podchodzą do tego bardzo lekkomyślnie. Taki pies szybko może podbiec i no, ja tutaj mając takie szelki mi jest łatwiej po prostu go chwycić, złapać i podnieść, bo nie wiem, czy się psy nie złapią, a rozdzielanie psów to nie jest nic ciekawego.
Oprócz tego, oprócz tego, że mieliśmy matę, miskę, szelki, na przykład nie mieliśmy siatki na, na reling. Muszę wam powiedzieć, ile razy bym z psami nie pływał, ta siatka według mnie nie jest bardzo potrzebna, przynajmniej do takich piesków jak Dante, bo one, jak płyniemy, nie biegają wokół jachtu, siedzą raczej w kokpicie lub na dole. Ta siatka moim zdaniem nie spełnia swojej roli zbytnio, ale oczywiście to jest moje prywatne zdanie, jest wynikające z mojego prywatnego doświadczenia. Ty też nie zamówiłeś siatki, prawda?
Nie, nie.
Znam swojego psa, on jest raczej nie biegający się, nie krzątający się, znajdzie swoje miejsce. Nie miał wcale ochoty wychodzić na, na dziób czy na półpokład, siedział cały czas w kokpicie albo pod pokładem.
Dokładnie. Co ciekawe, pierwszy raz jak pływałem z psem, zdoktoryzowałem się, co tu powinno być, jeżeli chodzi o psy, no i wyczytałem, że warto by było mieć skarpetki dla psa. Nawet rozmawiając tu z właścicielami jachtów w Chorwacji, czarterowymi firmami i, i oni mówili, że a jak widzą, że właściciele przyjeżdżają z psem i zakładają mu skarpetki, kiedy ten pies wchodzi na jacht, no to widać wyraźnie, że ci ludzie, którzy czartują jachty, chcą dbać również o ten jacht i o bezpieczeństwo również psa. Natomiast doświadczenie moje ze skarpetkami pierwsze było takie, że te skarpetki są fajne, super, ale pytanie do jakiego psa, jak dużego psa, jakie te skarpetki są, które te skarpetki bardzo często się antypoślizgowe, żeby pies się tutaj też nie ślizgał na, na, na pokładzie, są fajne, ale nie za bardzo trzymają się na łapach psa. I bardzo często, bardzo szybko ten pies się pozbywał tych, tych, tych skarpetek. I to jest takie moje doświadczenie ze skarpetkami i widzę, że, że tak naprawdę te skarpetki mogą mieć znaczenie wtedy, kiedy, nie wiem, pies wystawia jakoś, ma duże pazury, drapie mocno na przykład, pokład jest tekowy na przykład i to wtedy może ma Dante zupełnie, mam wrażenie, że nie, nie używał tej pazurów, jak się porusza po pokładzie, więc to nie był jakiś wielki problem.
Mhm. Tak.
Natomiast to, co wzięli, mimo że będą płacić dwieście euro za sprzątanie, to bardzo fajnie wzięli odkurzacz Dysona i muszę wam powiedzieć, że ekipa sprzątająca po tym rejsie naprawdę nie będzie miele, miała wiele do sprzątania, bo tutaj było też dbane, żeby, żeby ta sierść, którą Dante czasami zostawiał, była już od razu na bieżąco sprzątana i myślę, że to też bardzo fajne rozwiązanie mieć taki odkurzaczyk, nawet to nie musi być Dyson oczywiście, ale jakikolwiek, który bezprzewodowy, tak, który można tutaj zbierać.
Bezprzewodowy, który można podładować.
Co jeszcze, jakie uwagi, Krzysiek?
Yy, jakie uwagi? Yy, no ja myślę, że war-, jeżeli pies ma pływać, yy, to należy się wyposażyć w, w kapok dla psa.
O, i który też mnie Dante kupiliście
Yy, tak, yy, kupiliśmy Dante kapok, należy kapok dobrać według wagi psa. Yy, to jest pies do dziesięciu kilo, yy, bez problemu. Nawet w Chorwacji dostaliśmy taki, yy, tak, yy, kupiliśmy go w Marinie Frappe.
w sklepie. Gdzie kupiliście go? We Frapie, tak.
Tak, yy, i tam jest taki sklep, w którym są kamizelki, odbijacze, wszystko.
Pamiętasz, ile kosztował?
Yy, około czterdzieści pięć euro, tak.
Euro. No dokładnie, żeby już ludzie wiedzieli, ile, ile, ile takie coś kosztuje. Ale fantastycznie y, nagraliśmy, jak Dante pływa w tym kapoku. I to jest chyba lepsze zabezpieczenie niż siatka.
Tak. Yy, tak, no bo jak pies wypadnie, nawet gdyby się zmęczył, czy cokolwiek by się stało, yy, to, to, to nie utonie, tak? To, to, to kapok będzie go trzymał.
Nie, to nie. Tak, tak, ludzie. Dobrze mi, że mieć kamizelki asekuracyjne, prawda?
Tak, a nawet jeżeli pies y, na przykład nam wyskoczy i y, umie pływać, to taki kapok posiada uchwyt, dzięki czemu możemy łatwo go z tej wody podjąć.
Nawet bosakiem.
Tak.
Bo, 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 bo na tyle duże, że w razie czego, gdyby coś, wyjmujemy go bosakiem e, i to jest bardzo fajne rozwiązanie.
Ten, to ucho jest dosyć duże, tak.
Też tak uważam. E, Co jeszcze się może przydać, jak wybieramy się na przygodę żeglarską z psem?
Na pewno
Gorąco, upał,
Zabieramy ze sobą taką butelkę z wodą, więc pies może w każdej chwili się napić. Ta butelka posiada taki specjalny pojemniczek, w którym woda się wlewa, on, on może się z tego napić i, i resztę wody możemy wlać z powrotem do tej butelki. To jest bardzo ciekawe rozwiązanie.
ale znaleźliśmy też kamizelki chłodzące i bandamy chłodzące dla psów.
Tak.
To jest ciekawostka. Dante, muszę powiedzieć, że temperaturę mieliśmy trzydzieści pięć trzydzieści siedem stopni naprawdę. I, i oczywiście Dante też, no, widać było, że mu było, mu, było mu gorąco, ale pytanie, jak myślisz, taka kamizeleczka chłodząca, czy bandama chłodząca, to ma sens?
Nie mam pojęcia.
Czy nie lepiej, czy nie lepiej schłodzić psa po prostu wodą i tyle, nie?
To jest naj, najprostsze rozwiązanie, <laughs> schłodzić, schłodzić psa wodą, na, na pewno, żeby nie przebywał na słońcu, żeby przebywał gdzieś w zacienionym miejscu na, na jachcie, dokładnie.
Najprostsze rozwiązanie, nie? Tak jak człowiek.
Jak płyniemy, wbrew pozorom pod pokładem nie jest wcale tak gorąco, więc pies spokojnie może tam leżeć. Nasz Dante właśnie tak robił, a jak mu się znudziło pod pokładem, to próbował nam wychodzić tutaj do kokpitu i też mu było spoko.
I też było fajnie. Natomiast to, co ja mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o, o podróże z psami na jachcie. Na pewno Chorwacja się do tego nadaje nie tylko poprzez świetną infrastrukturę e, na, w marinach, poprzez przyjazne podejście do psów w ogóle, ale przede wszystkim na krótsze przeloty. E, Kiedyś pływałem z psem i ktoś mi mówi, że a my chcemy długo, dużo żeglować, a, jak, a co będzie, jak pies, psu się zachce i tak dalej, to weźmiemy ponton i dopłyniemy do jakiegoś brzegu, go zdesantujemy i tam się załatwi. Muszę wam powiedzieć, to się nie udaje. To się nie udaje, to jest bardzo trudne. Ja myślę, że zdecydowanie lepiej, żeby ten pies, ta podróż między trwała mniej więcej sześć godzin, bo w, z twojego doświadczenia i Dantego i jeszcze innymi razy, kiedy pływałem z, z, ze zwierzętami, te sześć godzin pies jest w stanie za, wytrzymać, żeby się nie załatwiać, a potem schodzi ładniej i się załatwia.
Tak. Tak, dokładnie. Należy pamiętać, że bezpośrednio przed wypłynięciem, żeby wziąć psa, żeby załatwił swoje, swoje sprawy, tak to wszystko zaplanować, żeby no, nie przeciągać tych sześciu godzin dla, dla, dla komfortu zwierzaka.
Codziennie raniutko wychodziłeś z, z Dantem, żeby się załatwił i zaraz po przypłynięciu Dante również szedł na spacer i to wystarczało.
Tak. Tak, ja, ja akurat robiłem to dwa razy, czyli zaraz po przebudzeniu wychodziłem z nim, był karmiony i potem jeszcze przed samym wypłynięciem, jeżeli miał taką potrzebę, to, to się załatwił, jak nie, to nie. Po to, żeby po prostu dla jego komfortu.
Muszę wam powiedzieć, że e, może to jakoś dziwnie zabrzmi, ale e, ile razy nie pływałem z psami, to psy były najporządniejszymi <laughs> członkami i najspokojniejszymi członkami załogi. Mimo moich olbrzymich, wielkich obaw i Dante również takim członkiem załogi jest. I, i, i jakieś takie obawy naprawdę możemy sobie odłożyć na bok. E, kochani, jeżeli macie jakieś pytania jeszcze, to zapraszamy, komentujcie ten film, który zamieścimy pewnie na kanale YouTube'owym. E, może coś nowego się urodzi, e, może jeszcze coś dogramy jeszcze w międzyczasie e, z Krzysiem. Natomiast e, muszę wam powiedzieć, że kiedyś byłem przeciwnikiem pływania ze zwierzętami.
A teraz po pływaniu z Dantem muszę powiedzieć, nie bójcie się zabierać zwierząt na jachty, e, swoich psów. Dlaczego zabieramy w ogóle psy na jacht ze sobą? Krzysiu, dlaczego wy zabraliście Dante ze sobą?
Yy, Ogólnie szukaliśmy opiekę dla, yy, dla Dante, natomiast no my tutaj będziemy w podróży dwa tygodnie. Jest to dosyć długo, żeby zostawić psa w hotelu bądź gdzieś z rodziną, więc zdecydowaliśmy się, że, że zabieramy go ze sobą, bo po prostu najlepiej się nim zaopiekujemy.
Dokładnie muszę wam powiedzieć, że czasami się zdarza, ktoś opowiada, że zostawił psa w hotelu i tak dalej. E, ja nie mam psa, ale przyznam się, że, że lepiej chyba wziąć ze sobą swojego przyjaciela na, na, na jacht e, i pływać razem z nim i naprawdę nie ma się czego obawiać. Moje obawy e, tym razem również zostały rozwiane, <laughs> także myślę, że, że zapraszamy do czarterowania jachtów e, i tam, gdzie oczywiście firmy pozwalają, e, pies jest mile widziany na pokładzie. Jeżeli jesteś zainteresowany czarterem jachtu, wypełnij nasz formularz, który znajduje się na stronie internetowej. Tu macie destynację, kraj, w którym chcecie żeglować, następnie możecie wybrać region, również datę czarteru z kalendarza, jaki chcecie wyczarterować jacht, czy to będzie jacht żaglowy, katamaran czy motorowy, na ile osób poszukujecie jachtu, ile kabin on ma posiadać, ile toalet. Możecie również wybrać wiek jachtu. Tu w dodatkowych uwagach piszecie wszelkie dodatkowe informacje, które nam bardzo pomogą w wyborze jachtu dla Was, takie jak rodzaj grota, czy choćby to, czy akceptujecie jacht z dwoma płetwami sterowymi. Na końcu wypełnijcie pole Moje dane, zaznaczcie, że wyrażacie zgodę na przetwarzanie danych osobowych i wyślijcie formularz. Oczywiście zawsze możecie napisać do nas zapytanie na adres biuro małpa bryg kropka p l. Serdecznie zapraszam. Co to jest, Krzysiu?
To jest butelka z wodą dla psa. Jest o tyle wygodna, że ma specjalną komorę, do której możemy wlać wodę. Pies się może z tego, z takiej butelki napić, a o, akurat nawet chce mu się pić, więc wlewa, tak, jest przycisk do, do wlewania.
Tu jest przycisk. A,
Pies w tej chwili, ja może tak pokażę, żeby nie zasłaniać, pije wodę i, i resztę, i resztę naciskając ten sam przycisk wlewamy z powrotem do butelki.
tak, tak. Super. Genialne rozwiązanie. Genialne rozwiązanie. Dobra, i co jeszcze? I teraz mamy plecaczek. I to jest, muszę ci powiedzieć, że, że to jest świetna rzecz, ten plecak, bo jak dotkniesz, człowiek dotknie rozgrzanego betonu gołą stopą, to, to boli.
Tak, jest, można się poparzyć.
A co dopiero pies, który ma te opuszki, nie? Bardzo, bardzo, bardzo delikatne.
Tak, to jest plecak. Też dobieramy plecak według wagi psa i jego wielkości. Jest tu taka duża komora, gdzie no, nasz pies akurat bardzo chętnie do niego wchodzi, bo wie, że będzie, będziemy gdzieś szli.
Wszędzie mamy z boku siatki, więc tak, jest dopływ powietrza.
Dopływ powietrza jest?
Mamy dodatkową tutaj taką siatkę, jeżeli chcemy na przykład zamknąć psa, żeby, nie wiem, jeżeli pies lubi gdzieś tam wyskakiwać, to możemy całkowicie zamknąć, to jest z siatki, więc ma cały czas powietrze. Wewnątrz plecaka mamy taką linkę, smycz, możemy przypiąć naszego czworonoga, wtedy on czuje, że coś go trzyma, więc wtedy nie będzie miał ochoty wyskakiwać.
A, to ciekawostka.
Z przodu mamy taki dosyć solidny uchwyt, on pomaga w zakładaniu tego plecaka na plecy, ponieważ no, pies trochę waży i w momencie, kiedy zakładamy, no to chcemy to zrobić tak, żeby on nam nie wypadł, więc ja to zawsze robię trzymając jedną szelkę i ręką tutaj ten uchwyt.
Zatem
Taki plecak jest również bardzo łatwy w czyszczeniu. Na dole mamy taki suwak, możemy całkowicie to rozpiąć. Dół się, dół się wyciąga, tak, tak, możemy to nawet zaprezentować.
otwiera wtedy, tak, tak, tak.
W środku pies ma taką matę, ona oczywiście jest w sierści, więc możemy łatwo ją wyjąć, odkurzyć.
Matkę.
Sam spód jest bardzo twardy. No i to wszystko.
Super, mhm, super. Super. Widzę, że, że Dante bardzo lubi w tym przebywać.
Tak, używaliśmy, używaliśmy tego plecaka, żeby wychodzić z nim na spacery, szczególnie w południe.
Nie ma problemu.
Szukaliśmy takiego miejsca, gdzie on mógłby wyjść na trawę, pod drzewo, generalnie jakieś zacienione miejsce, żeby nie musiał chodzić po rozgrzanym betonie.
I teraz jak będziemy szli na kolację, też go to włożymy.
Tak, tak jest. Tak jest.
Dziękujemy ślicznie.
Dzięki, pozdrawiam.
Pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie, a zwłaszcza tych, którzy będą w przyszłości pływali ze swoimi przyjaciółmi.